Tutaj mam pamiątki, tutaj jest mój telewizor i odtwarzacz D V D. Tu leży sobie Kacper, tu jest łóżko. Kacper, mówiłam ci, żebyś nie wchodził do mojego pokoju, kiedy jest nagranie.
Dobra, dobra. Już wychodzę. Pa!
Cześć kochani, z tej strony ja, Oliwia. Dzisiaj wyczekiwany odcinek. Bardzo dużo z Was prosiła mnie, żebym nagrała room tour. Posprzątałam, pomieszałam w tym pokoju, no i w końcu jest. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Przechodzimy do pokazywania. Pierwsze miejsce, które chciałam Wam pokazać, to jest taki kącik artystyczny. Jest to kącik z tablicą korkową, jak widzicie oczywiście. Na tej tablicy są różne rysunki, które staram się zmieniać co tydzień, ale nie wiem, czy mi to będzie wychodziło, czy to mi, czy to mi wejdzie w krew, bo dopiero wprowadziłam taką tablicę i, i jestem bardzo z niej zadowolona. Po prawej jest taki rysunek z napisem smile. No, taki sobie zrobiłam, bo mi się nudziło, a tak naprawdę to mi się nawet podoba. Na dole są pudła, w których są rupiecie, których już nie potrzebuję. Ale pudła mi się podobają, więc po prostu sobie stoją. Na tych pudłach, jak widzicie, są jakieś takie rzeczy. Tam jest latarka, taka babeczka szklana, piłka plastikowa i pudełko smaka, ale w środku tak naprawdę jest slime, bo sama zrobiłam. I gwiazdą tego kącika artystycznego są cotton ballsy, to są takie lampki w kształcie kuleczek. One są naprawdę śliczne, dają dużo światła i świetnie się prezentują po prostu w tym kąciku. Obok tego kącika są szafki. W pierwszej szafce są różne dziwne, nieuporządkowane rzeczy. Nawet nie wiem, co to jest. Tutaj są książki, pudełka, plastelina nawet jest. Jak, jak w sklepie, wszystko, co możecie sobie zapragnąć. Obok tej szafki ym, jest taka otwarta szafka, tak mogę powiedzieć. Widać tutaj takie pudełka z, ze szkoły, z pierwszej, z drugiej, z trzeciej klasy. Ale to jest nudne, więc nie będę Wam pokazywała pudełek, tak. W kolejnej szafce są tak samo różne dziwne rzeczy, jak w tamtych pozostałych. W pierwszej szufladzie Mamy różnego rodzaju teczki i zeszyt. Bardzo ładny zeszyt z napisem Keep Calm and Dream Big. Bardzo mi się podoba. Kurde. W drugiej szafce... Yy, Boże, co to jest? Nawet jest tutaj gra Kacpra do P S cztery. No, nic ciekawego, naprawdę. I w trzeciej szafce jest najwięcej rzeczy. Boże, nawet nie wiedziałam, że coś takiego jest. Tatuaże, kredki drewniane, bibuła, jakieś stemple, koperta. Jezu. W kolejnej szafce ym, y, mamy książki. To nie są moje książki, co prawda, to są książki Kacpra, y, bo u niego w pokoju się po prostu nie mieszczą. Jest tyle rzeczy w jego pokoju, że się nie mieszczą, ale za to na dole, za tymi, tymi, nie wiem co to jest, pudełkami, są moje książki. Hobbit, Dom Tajemnic, Harry Potter, tralalala. No takie już moje, ale dlatego tam stoją, bo nie mieszczą mi się już w tej szafce, a w tej szafce również są <laughs> moje książki. Ym, jest bardzo dużo książek. Bardzo dużo książek. Bardzo, bardzo dużo książek. Wszystkie są moje. Ym, no i <laughs> no i po prostu nie mieszczą mi się, dlatego już musiałam przełożyć do następnej szafki. Teraz zajmiemy się górą szafek. Na górze y, są tak samo dziwne rzeczy, znaczy nie dziwne, takie bibeloty tak naprawdę. Globus z aureolą, takie cztery tabliczki, które własnoręcznie wykonałam. Y, na tych tabliczkach są angielskie napisy takie jak greatest albo dreams don't work unless you do. No takie cytaty życiowe, mądrości. Ym, obok tych tabliczek są y, pamiątki z całego świata. Ja nie byłam za granicą dużo razy. Ja byłam tylko w Danii na wymianie szkolnej i w Niemczech z chórem. Em, ale reszta pamiątek jest od taty, bo on podróżował po świecie i bardzo dużo tych pamiątek zebrał. Część jest moja, część jest od taty. No tak się jakoś nagromadziło tych pamiątek. Obok tych pamiątek jest telewizor i odtwarzacz D V D. Co prawda nie mogę na tym telewizorze oglądać normalnych programów, tak jak T V N albo Polsat czy coś. E, oglądam po prostu tylko płyty albo słucham. E, Boże, co ja mówię? Oglądam, no tak, no tak, oglądam różne filmy na płytach i słucham muzyki sobie z płyt. Ym, aha, i tutaj zobaczcie, mam jeszcze świąteczną naklejkę, bo czekam na nowe. Część pokoju jest wyklejona nowymi naklejkami, a część pokoju jest wyklejona świątecznymi.
Teraz przechodzimy do mojego kącika wypoczynku i rozrywki. Po prawej jest kącik wypoczynku. Mam tutaj wielką biedronę dmuchaną, na której się bardzo lubię kłaść i spać, czasami odpoczywać. Mam dużo pluszaków, dużo pluszaków wokół tej biedronki i tutaj są trzy poduszki. Zawsze kiedy mi jest niewygodnie, to mogę sobie taką poduszkę podłożyć pod głowę. Po lewej stronie jest kącik yy, rozrywkowy, no kącik taki malowniczy, rysunkowy, gdzie mm, mam taki papier, tam mam taką rolkę papieru, która wydaje mi się, że się nigdy nie skończy i po prostu mogę malować do upadłego. Bardzo lubię spędzać czas po prostu w tym kąciku, bo jest bardzo fajnie. Niedługo będą zamontowane lampki LEDowe właśnie na suficie tej wnęki i będzie jeszcze jaśniej, więc będę mogła czytać książki. Obok kącika jest, jest taki fotel, taki fotel. No, bo lubię tutaj czasami wieczorami siadać i czytać książkę, bo jest naprawdę wygodny, chociaż nie wygląda, nie ma żadnych jakichś specjalnych poduszek, tylko jest po, na głowę taki mm, specjalna poduszka, jakaś taka wygodna. Obok tego, obok tego krzesła jest moje łóżko. Kocham moje łóżko, jest takie wygodne. O, no po prostu ulubiona pora dnia to spać po prostu na tym łóżku. Nad łóżkiem jest taka śliczna, śliczna naklejka z Nowym Jorkiem, gdzie, nie wiem czy widzicie, gdzie yy, taksówka jest po prostu żółta, a wokół niej panorama jest czarno-biała. Yy, mam bardzo dużo jaśków i jak widzicie, tam jest Mikołaj. Tak samo jak tam były bombki, to tu jest Mikołaj. Po prostu yy, niestety nie doszły mi te naklejki jeszcze i czekam na, na dostawę. Yy, teraz przejdźmy do części, gdzie odrabiam lekcję. Gdzie odrabiam lekcję? No tak. Yy, więc to jest oczywiście biurko. Biurko jest duże, jest w kolorze zielonym, nie pasuje kompletnie, ale bardzo je lubię, jest pojemne, ma cztery szuflady tutaj. Ym, no, na tym biurku mam, na tym biurku mam lampkę oczywiście, żeby nie było mi za ciemno.
I taki, tak bardzo mi się spodobały takie pomysły. Właśnie ym, Memories Jar to jest taki słoik, y, gdzie się chowa różne papierowe pamiątki, takie jakby, y, no takie do upamiętnienia danej chwili. Tak, ja mam Memories Jar dwa tysiące siedemnaście, bardzo jestem z niego zadowolona. Teraz przejdźmy do mojej wn-, aha, no dobra, jeszcze tutaj jest, y, jeszcze tutaj jest, y, krzesło z moim plecakiem, który już znacie z tego, z Back to School. We wnęce jest, mm, jest ogrom, po prostu milion, biliard, bilion, Boże. Y, bardzo dużo gier planszowych, zarówno i moich, i Kacpra. No, tak wyglądają. Obok tego jest kącik, y, no taka jakby toaletka. Taka toaletka. Mam tutaj szczotkę, pomadki, dezodoranty, tam biżuterię. I nie wiem, czy widzi-, no na pewno widzicie, ale nie wiem, czy jest cały widoczny. Tutaj taki napis I don't need makeup because I'm perfect. To jest słodkie, ja to robiłam też, bo ogólnie lubię pisać kaligrafą, kaligrafią, przepraszam. Ym, tak. Tutaj jest taka szafka, która jest wysoka. Y, tutaj jest taki wielki, wielki misiak z mojego dzieciństwa. No i na rupiecie taka laleczka chińska, czy jakieś, no takie różne. Tam jest też takie Don't cut the rope i stworek. Pod, y, pod tymi rupieciami są szafki z ubraniami, ale mi się zrymowało. Y, w pierwszej szafce y, tutaj są moje bluzki, swetry. Tutaj są bluzki z krótkim rękawkiem, tutaj z długim. Tutaj są różne bluzy, a tutaj są domowe bluzki. Aha, dobra. Tutaj mam, y, no, rajstopy, rajtuzy na chłodniejsze dni. I chwilę. I na samym dole są takie letnie, letnie ciuchy. Ym, krótkie spodenki, getry, sukienki. Teraz przechodzimy do mojej szafy. W szafie mam dużo ubrań, no ale to głównie jakieś takie kreacje, sukienki, płaszcze. Akurat płaszczu tu nie mam, mam na dole, ale sukienki, takie narzuty.
Pod spodem mam trzy szafki, również z ubraniami. Mam tutaj swetry, tutaj są piżamy, a tutaj są spodnie, dżinsy, getry, dresy. Obok szafy jest taka gigantyczna, no mniejsza niż to nad łóżkiem, ale jest taka ładna, duża naklejka. Paryż, Paryż. Z taką piękną czerwoną parasolką. I tutaj jest lustro. Boże, jestem potargana. To był mój pokój. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Naprawdę tak się ekscytowałam tym odcinkiem, bo bardzo długo, e, tak jakby, te, no bardzo długo go ustalałam, tak, jak to zrobić, żeby wszystko było dopięte na ostatni guzik. No i mam nadzieję, że, e, że naprawdę wyszło fajnie. E, niedługo zrobię aktualizację mojego pokoju, kiedy dojdą nalepy. Mam zamówiony także taki zegarek ścienny. E, no i zrobię aktualizację za tydzień, dwa, może trzy. Musicie czekać. <laughs> Koniec, bu. To był mój pokój. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. E, tak się cieszę, że nagrałam ten odcinek, bo strasznie długo się nad nim męczyłam i... Paprochy latają. Strasznie długo się nad nim męczyłam i ustalałam, jak to ma być, żeby to było dopięte na ostatni guzik. I mam nadzieję, że wyszło super. Niedługo zrobię aktualizację mojego pokoju, kiedy dojdą mi już te nalepy na ścianę, a nie będzie tych świątecznych. Zamówiłam też e, zegar na ścianę, który będzie wisiał tam na, na tym słupie nad tym e, obrazem Smile. E, nie mogę się już doczekać tego nowego pokoju, bo kompletna zmiana tutaj zaszła przed room tourem właśnie. Em, no i co, jeżeli Wam się podobało, to łapki w górę, jeżeli nie, to łapki w dół. Subskrybujcie, komentujcie, róbcie co chcecie. Pa!